Siema, jestem po live'ie, drodzy widzowie. Z tej strony Nikodem i mieliśmy cudowną akcję ratunkową ratowania pana Mietka. Bardzo prawdopodobne jest to, że ta akcja ratunkowa będzie na YouTubie, także możecie zobaczyć, jak bardzo ładnie przebiega ta cudowna akcja ratunkowa naszego cudownego kolegi. No, a tymczasem FNAF Help Wanted 2. Mamy Leftiego. Także startujemy, bo może być grubo. Już wiem mniej więcej co i jak.
Welcome back. The patient is prepped and ready.
No, super.
Medical attention begins in 3, 2, 1.
No tu już widzę, porozwalało się wszystko.
The patient is suffering from food-related injury.
Ładnie, pięknie.
Great news!
Dobra.
Due to today's successful salvage, Pizza Place entertainment value has considerably increased. Be warned, liability risk has also increased.
Dobra, jeszcze raz. Gdzie ty jesteś? Że niby w bok nogi? A, okej. Odejdź! Okręćmy tutaj, zdiagnozujmy mu gały. Dobra, niebieskim tym. Odejdź. Odejdź. Dobra, i co ty tu jeszcze masz do zdiagnozowania? Tutaj masz jakiś brud, prawda? Dobra, tu spsikać tobie. I plasterkiem. Jakimkolwiek.
The operation was a success. Yay!
Jej! A ty nie miałeś wścieklizny jeszcze?
Now, give the patient a candy.
Dawaj.
This candy is legally Next scenario.
O, teraz ma wściekliznę.
The patient is suffering from beaten by bullies.
Dobra. Nie ma. Nie ma nikogo. Nie ma nikogo. Dobra, teraz z tym się zajmijmy. Gdzie jest skaner tu? Dobra, i teraz tak. Strzykawka. To. I nie wiadomo, gdzie mu to ładujemy.
To, że nie? Że to nie to? To jest pomarańcz. Dobra. Nie no, to jest pomarańczowe zdecydowanie. To jest to. Jak ja mam to zrobić? Coś tu jest nie tak. Mhm. Super, fajnie. Cudownie. Jezu. Nie no, z tą wścieklizną to ja nie wiem. Nie wiem. Odejdź. Długopis tu. I co? Młotek. Młotkiem.
The operation was a success.
Git.
Yay!
Jej!
Now, give the patient a candy.
Oj.
This candy is legally binding.
Dobra, dawaj, dawaj kolejne.
Next scenario. The patient is suffering from beaten by bullies.
Dobra. Ręka i noga. Dobra, noga, noga. Odejdź! No wynocha mi stąd, kurde. Idź mi. Gdzie ja mam niby go puknąć? Wyjdź. Nie ma. Żegnam.
Aha, tu miałem wpiętkę. Idźcie wy. Uff, dobra. I tu rąsia, dobra, czyli tak, pasek zaciskający.
The operation was a success.
Dobra.
Yay! Now, next scenario.
Jej!
The patient is suffering from beaten by bullies.
Temperatura. Żółte leki. Do gęby mam mu to podać. Dobra. Tak, teraz skanujemy kolejne. To można zabrać mu. To, skaner, noga. I co? I znowu w piętkę. Dobra. Znowu skaner i tym razem noga, noga, noga. Tu. Oj. Jaka wykrzywiona.
The operation was a success. Yay!
Błagam, powiedz, że to koniec.
Now, patient stabilized. Yay!
Jej, koniec w końcu. Uff. 8 minut spędziłem przy tym. Nie ogarniam w ogóle sytuacji z tą, ze wścieklizną. Nie wiem, o co chodzi. Z tą pianą z ust. Lefty. Och. Return to hub. Okej. <coughs> Dobra. Skoro mamy to. Easy Fast Night. Czy ja bym chciał? Chyba nie. Backstage. Salon Staff Makeover. Spróbujmy. Spróbujmy zobaczyć, o co tu chodzi. Help the staff bots get ready for their performance. Put the right makeup on. Okej, dobra. Don't forget the accessories. Bla, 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 bla. Dobra, aha. I mamy time. Okej, dobrze, rozumiem. Rozumiem.
You must be the new wardrobe assistant. Help these staff prepare for showtime.
O fuck.
They will need hats, glasses, and makeup. Your task is simple.
Jej!
Match the headshot. Confirm readiness and your next subject enters.
Tu, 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 ru, tu, ru, rum, tu.
Attention to detail is key. Be quick about it. Do not make them miss their cues. Supernumerary talent can hold a grudge.
Ta, Roxanne Beauty Saloon, tak?
It is best practice to stay on their good side.
Jej! Hello! Wolfie.
Mao, dobra. Kolczyki. Tak. Glasses T. Okej, dobra, teraz tak. Dobra. I coś, co wygląda jak... Chyba to. Oh my gosh. To nie ten pędzel, to ten pędzel. Ale jak to nie? Co, że z jednej strony? Czy ja coś po prostu... Dobra, nieważne. A, dobra, kumam, okej, dobra, już wiem. Z jednej strony tylko. Dobra. I teraz... Nie. A, czekaj. Chica. Usta. Dobra, chyba te korale. Te kolczyki. Oj. Aha. Dobra. Nieważne. Ja się nie znam. El Chikorita. Dobra, tu. Okulary. Dobra. Że biały Monty? Że ten? Ciężko zobaczyć, powiem szczerze. Wąsy. Nie te wąsy, nie te wąsy. Te wąsy. Okej, i krawat. Okej. Chyba wszystko.
Places, please.
A. Okej, dobra. Już kumam. Już kumam, dobra. Mało, dobra. To idzie tak.
To idzie tak. Dobra. To idzie tu. I to idzie tu. Dobra, to odkładamy. I tak. Mustaches. Dobra, na razie kolczyki. Bo to są te, prawda? Prawda? Tak. I od razu te okulary. Te mustaches. I krawat.
Places, please.
Jej! Dziwna giera. Bardzo taka nietypowa, jeśli chodzi o Freddy FNAF. Dobra, tu dwa razy Chica. Tak i tak. Dobra. To idzie tu. I to idzie tu. Dobra. To mamy. Dobra, czapka Moona. Okularki. Kolczyki też te. Korale i wąsy. Które wąsy? To takie do góry. I te korale. Teraz wąsiska. Dokładnie te.
Congratulations, this was acceptable.
Jej!
Report to the Glamrock Salon for your next shift.
Jej! Jej! Tak, ja mam Sister Location robić kiedyś, tak? To dostałem? Staff bot. Nice! Super. Superant. Ehehehe. Food prep. Kusi mnie zrobić jeszcze raz. Dobra, co my w backstage'u mamy? Salon Glam Makeover. Let's go! Roxana Wilk! O nie, mamy Roxanę malować teraz. Oh my god. I jej nie irytować.
Welcome to my world-famous glam rock beauty salon.
Siema.
Here we make children beautiful, presentable, and socially acceptable. Right now, we have more important things to deal with.
Jesteś too close. Jesteś zbyt blisko, moja droga.
You need to get me ready for my next performance.
Okej, dobra.
Pay attention to me.
Dobra.
Look at me.
No już, no! Jakieś okularki takie dziwne chyba.
What's so important over there?
Dobra.
I am the star!
No dobrze, no nie olewam cię, spokojnie. Okej, i...
What are you looking at?
Że tu?
I changed my mind. I want something. Pay attention to me.
No dobrze, Roxy, no. Co ja poradzę?
Pay attention to me.
Ja nie zamierzam ciebie denerwować. Jezu, ja się jej boję. Przecież ona mnie zaraz zje. Okularki gwieździste i kolczyki kółka. Dobra, kolczyk kółko. Proszę. Muszka, muszka, muszka. Mam muszkę, siema.
What are you looking at?
No.
Eyes front.
Hehe, zdążyłem. Chyba. Wygląda na to, że wszystko. Dobra.
I'm just not feeling it. What are you looking at?
Okej, mamy już okulary. Ale może zaczniemy od pędzli.
What are you looking at?
Tak? I teraz żółty.
What's so important over there?
No dobrze, no, nie denerwuj się, misiaczku.
Pay attention to me.
I niebieska chica.
Pay attention to me.
Się boję. Dobra, kolczyki kółka.
What are you looking at?
I am the star!
Okej. Od razu to, proszę.
Pay attention to me.
Dobra. Kolczyki kółka. Gdzie jest kolczyk kółko? Gdzie jest kolczyk kółko? Tu jest kolczyk kółko.
I am the star! Finally, ready for show.
O, zawał.
Think. Energy. Always smile. The lips, the teeth, the tip of the tongue.
<laughs> Ja nie chcę. <laughs> Co to za porażkę? A, przynajmniej Roxy mamy, no tak. Jezu, ona jest straszna. Naprawdę.
You are late for work. Does it hurt a late breakfast?
A, i tu nie odblokujemy. Dobra, czyli z backstage'a mamy wszystko. Został nam food prep. Facades dwójka nam zostało jeszcze. No i z ticket booth póki co mamy wszystko. Nie wiem, jak tą resztę odblokować. Znaczy wiem, trzeba jakieś plusztrapę, znaczy te znaleźć, no wiecie, o co chodzi, ale to myślę, że <coughs> to wszystko można by było ogarnąć na live'ie jakimś. Ale to nie teraz. No dobrze, to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Na razie, papa. Subskrybujcie kanał, proszę.